O, jakie piękne okulary owsiakowe, w ogóle dopiero zobaczyłam.
A, a dziękuję. <laughs> Dziękuję. Dzień dobry. Jest mi niezmiernie miło Państwa poinformować, że przygotowania już oczywiście pełną parą. trzydziesty finał trzydziestego stycznia dwudziestego drugiego roku, czyli już nie, niebawem. Jeżeli chodzi o sztab, to ręce pełne pracy. My zakończyliśmy już rejestrację wolontariuszy, także dwustu pięćdziesięciu, dwustu pięćdziesięciu wolontariuszy pojawi się na ulicach miasta i naszego regionu. Wydaliśmy pięćdziesiąt skarbon stacjonarnych. Można je znaleźć zarówno w budynkach użyteczności publicznej, między innymi w ratuszu, ale też w różnych restauracjach, sklepach, salonach kosmetycznych czy klubach fitness. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, ja serdecznie zachęcam do tego, by przekazywać do nas vouchery, bony podarunkowe lub jakieś inne cenne przedmioty, które moglibyśmy wylicytować na Allegro. Dochód ze wszystkich tych aukcji e, oczywiście zostanie wpłacony na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W tym roku zbieramy na okulistykę dziecięcą. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby zorganizować jakąś imprezę, wydarzenie, czy w czasie finału, czy wesprzeć nas w organizacji finału, czy też zorganizować jakieś wydarzenie już w styczniu, serdecznie zachęcam również do kontaktu ze sztabem. My możemy wesprzeć Państwa organizacyjnie, możemy również wyznaczyć i oddelegować wolontariusza, który z puszką u Państwa się znajdzie. Licytacje już się rozpoczęły, już pierwsze przedmioty licytujemy na Allegro i będziemy je licytować oczywiście aż do finału, czyli do trzydziestego stycznia.
A co na przykład można wylicytować?
Różnego rodzaju gadżety, które są przekazywane, różnego rodzaju usługi, restauracje przekazują vouchery na kolacje, degustacje, salony kosmetyczne na różnego rodzaju zabiegi, vouchery do różnych salonów fitness, także osoby prywatne przekazują nam różnego rodzaju przedmioty, książki. Mamy słupskich artystów, Wojciecha Stefańca oraz Daniela Odije, naszego słupskiego pisarza, którzy również przekazali rzeczy na aukcję, także serdecznie zachęcam, już można zacząć licytować.